Siemanko wszystkim, z tej strony Malinowa Malina i dzisiaj sobie zagramy w Shakes and Fidget. Trzeci odcinek z bodajże bez miniaturki, czwarty już będzie z miniaturką, bo teraz jestem na innym komputerze, bo mam dwa, a z tamtym coś się stało i dlatego jestem na drugim. I właśnie nagrywam Shakesa, pozycja trzydzieści osiem, warta mi się już skończyła, za widzicie niedługo będzie awka. I no to to E Q nic się nie zmieniło, jak sami widzicie. Klaserek lekko podskoczył. Zobaczymy, co tam się w gildii dzieje. Mm. No dalej, fuć. Oluju, czanki się nie załadowały. No już dwieście sześćdziesiąt jeden grzybów w gildii mamy, a tak niestety ja się nie mogę zgłosić. Tak, nagrywam. Nagrywam. Tak, nagrywam. Ustawimy sobie opcję, żeby słycha-, żeby było słychać dźwięk czatu. Dokładnie. A, to po prostu tak trzeba zrobić. O. Do trzydziestu. Nie, do trzydziestu miał być. Tak. Pójdziemy sobie jeszcze na rękę, no bo jak widzicie w poprzednim odcinku, że no nie miałem tego klucza do lochów. No jeszcze nie było, bo jeszcze nie ma nowej jawki, a trzy paski już zrobiłem. Tutaj y, Legion mnie atakował, bo pisaliśmy sobie na czacie, raz dostałem od niego w dupala, potem on dostał ode mnie tyle razy, że to było nieporozumienie. Ale tutaj widzicie, dalsze ataki są wygrane, czasem przegrane. Więc sobie usuniemy wszystko, całą pocztę, żeby było ok. Napisałem im na czacie, że nagrywam. Pozdro leci na ety. Haha, trolujesz, miałeś o dwudziestej czwartej nagrywać. Ale nagrywam teraz. Teraz miał być. Co się stało z ekranem? O, chyba jest wszystko już dobrze. Tak, no nagrywam, tak. Yy, więc idziemy sobie na arenkę. Mm. Tu jakiś piętnasty level jest. Może go uda mi się zjechać. Jak zobaczę jego staty, to pewnie powiem, że już go nie zjadę. O Jezus, no nie zjadę, no nie zjadę, no niestety, zaraz sobie poszukamy kogoś innego. Nie no, ta gildia jest super, ogólnie to na miniaturce będzie tak. Mm. Będzie mój wyraz twarzy, yy, S F Game, takie, takie coś typu takiego, tylko że coś innego, podobne. I na środku będzie mój awatar, będzie mój nick. No dalej, czyli będzie, tak jak powiedziałem, będzie takie jakby coś podobnego do tła. Będzie także mój awatar, czyli to, mój nick i dom wariatów. Będzie taki to, to ryj i to będzie pisać po prostu taka kratka, raczej płotek i numer odcinka, więc gildii nie zmieniam, bo będę w niej tu do końca, bo będę prowadził let's play z tej gildii. No.
Tutaj coś tam piszą na czacie, no to, to my przechodzimy sobie dalej ogólnie, nie? Z tematem, z tym odcineczkiem. O, tu też jest jakiś piętnasty level. To sobie spróbujemy go zaatakować. Ogólnie teraz z tymi odcinkami napierniczam jak porąbany. No dobra, to zobaczymy, czy damy mu radę. O, ma epic świąteczny, a, bo mają lochy. Prawie wszyscy już mają na tym poziomie, co ja miałem lochy, a ja jeszcze nie mam lochów i nie wczytało się. Ale zaraz powinno się wczytać i na razie wygrywam to ja. No, dostał kryta. Myślę, że ja to wygram, byle że będzie mieć dużo uników. No, wiedziałem, że to wygram, bo to już by było widać po jego obrażeniach, a po moich obrażeniach. Będzie top trzydzieści? No, jest top trzydzieści. Czyli tak. Po całym złoto to pogadamy. Dałem dzisiaj to, co mogłem. Ale, ale hajs. Ile ty dałeś w ogóle, kamper? No, dałeś... Ogólnie to... Zobaczymy, co oni tu piszą, bo oni zawsze odcinek nagrywam krótki. A teraz sobie trochę posiedzimy i zobaczymy, co oni będą tu pisać. Albo będę robić yy, cięcia. I jak coś śmiesznego napiszą, czy coś w tym stylu, to będę przechodził do tego. A dobra, to nie ma sensu. No to sobie jeszcze przejedziemy gildię i zobaczymy, co tu ciekawego jest. Pokażę wam członków. Oczywiście lider Jelon, Camper Officer, Blue Officer również. W sumie pokazałbym całą gildię, ale mam takie lagi, że nie pokażę wam całej gildii, tylko po prostu powiem tak, będę leciał i mówić niki Yellow, Camper Blue, no może nie będę czytał techników, bo jeszcze zrobię błąd i T P i T D. No dobra, albo lepiej nie. Co ja muszę... No, czyli każdy tu pozdrawia i ty, i ty też, i ty też was pozdrawia. No i żeby nie było nudno na odcinku, to chyba go zakończymy, tak? I po północy będzie kolejny odcinek. Mam nadzieję, że klucz mi dropnie, żebym mógł już te lochy sobie odpalić. To by było już zajebiście wtedy. No, jeszcze luknę sobie na top jeden, ponoć już dwudziesty pierwszy level mają. No, dwudziesty drugi już, no to spoko, ja mam tu zamiar być w top piętnaście. Bo jak grzybki mi się skończą, to sobie dokupię. No ale dobra. Kończymy odcineczek. I do zobaczenia na kolejnych odcinkach dzisiejszych. Znaczy po północy, czyli to już będzie niedziela, czyli jutrzejszych. Siemanko.